Siemaneczko, z tej strony Netplay. A to jest już drugi odcinek z... Znaczy, drugi odcinek na kanale Creedneed, na nowym kanale, który otworzyłem wraz z Clipperem, który siedzi tu.
Yo!
W końcu. A z nami jest gość specjalny Zombeeb. I na jego kanał też to pójdzie. Chcieliśmy powitać ten nowy kanał nasz wspólny tym, że nagramy wywiad, znaczy nie wywiad. Tutaj Zombeeb będzie nam zadawał pytania dotyczące kanału, a my po prostu będziemy odpowiadać. Dobra, chodź tu. No, zadawaj.
Może mnie jakoś przydać?
No zadawaj.
Okej. Czy podczas co ile filmików się śmiejecie?
No, na razie.
Co jeden? Tak, na komputer.
Znaczy, na razie nagrywamy co jeden, ale jak to będzie, to nie.
Czy będziecie nagrywać tylko z Minecrafta?
A na pewno nie.
Nie. Przecież już nie nagrywamy z Minecrafta.
No.
<laughs> Okej. Następny. Będziesz nagrywał, kiedy nie będzie Creepera?
Mhm, tak.
Jakie? No.
Creeper. Będziesz nagrywał, kiedy nie będzie wiedział Netplay?
Tak.
No, kolejne.
Prawda? Będziecie nagrywać tylko z komputera?
Nie.
A to dobrze. Trochę się sprawdzam.
A coś jeszcze? No, dawaj.
Może tak myślę.
Na dworzu w domu, czy tylko na dworzu, czy tylko w domu, czy tu i tu?
Wszędzie naokoło.
No właśnie. Tam gdzie się da.
No. Pasji nie da się odrzucić.
No właśnie.
Czy podczas nagrywania druga osoba podpowiada tej, która nagrywa?
No tak, znaczy zależy w czym.
Tak. No.
A chyba w Flappy Birdzie bym ci nie musiał podpowiadać.
No.
Okej. Jak byś nagrywał, jakby ci się zepsuła myszka?
Nagrywałbym sobie z... Tak, jakby bym nie nagrywał, bym sobie musiał myszkę kupić. A? No, dawaj pytania!
Czekaj. Czy ten sprzęt ci nie odlatuje?
Nie.
A, baba ci liście. Co ile prób nagrywasz, jak ci się nie udaje?
Co ile prób? Nie wiem, o co ci chodzi w pytaniu.
Że na przykład jak ci się nie udaje filmik, no to ile razy nagrywać, żeby wstawić na YouTube?
No, ze dwa.
Dobra.
A.
No. No. A może jakieś pytania dotyczące kanału?
Kanału?
No właśnie.
Czemu nazwaliście kanał Creedneed?
No Creedneed to dlatego, że to jest nasz wspólny kanał i wziął się to od pierwszych, od nas naszych ników.
No właśnie.
Czemu jak jest Creedneed, no to w 4 E E też jest 2 i w drugim wyrazie też jest 2 E.
No bo ponieważ tak się pisze.
No właśnie.
O. Czemu w waszym pierwszym filmiku była taka jakość tego?
No jaka jakość było? Bardzo dobre, było 480.
No właśnie.
Aba, czekaj. Czy będziesz przerabiał niektóre filmy przez YouTube, takie screeny?
Zobaczę.
Tak.
Poczekaj. A więc to już będzie koniec. I w ogóle zrywam z tobą ten kanał. Tak, rozumiesz mnie.
To nie ma kanału!
I co, teraz się nie obronisz?
Kto nie ma kanału, pisze w komentarzach.
Poczekaj. Jeszcze nie kończ.
Nie ma już kanału.
Widzicie, jak będę wredny zerwał ze mną kanał.
No, nie ma kanału, usuń już to. Jak już nie mamy.
Na razie.